Gromkie brawa! Szanowni Państwo, panie i panowie, jest mi niezmiernie miło z powrotem jako Hikvision uczestniczyć w regatach Safestar.
Dobry wieczór, cześć. Bardzo się cieszę, że mogę wystąpić tutaj. Dzisiaj w imieniu Linc Polska opowiem o urządzeniu, które zostało zintegrowane ostatnio w ramach programu Safestar.
Piąta edycja regat D M S I Cup. E, przyznam szczerze, że za każdym razem jest pewna taka emocja i za każdym razem, kiedy ta scena się ustawia tutaj, kiedy to wszystko się zaczyna dziać, kiedy wy jesteście w drodze, ja tutaj tak stoję na tych schodach i tak patrzę i powiem wam szczerze, łezka mi się wokół kręci, bo tak naprawdę my te regaty robimy dla was. Po prostu i robimy je dla was, dlatego że to jest niezwykła przyjemność robienia dla was tej imprezy. I tej, im-, tej przyjemności, y, towarzyszą nasi partnerzy, firmy, z którymi się znamy od lat i to jest fantastyczna rzecz. Y, tej przyjemności towarzyszy, y, ym, Kamil, który ustawia to wszystko, zespół Kożuch, który po prostu bez którego ta impreza po prostu miałaby zupełnie inny charakter. I to wszystko, te wszystkie pozytywne emocje pchają nas, y, co roku do tego szaleństwa, jakim jest ta impreza, więc serdecznie Was witam i serdecznie bardzo uprzejmie Wam dziękuję, że co roku jesteście tutaj, e, z nami.